Od kilku dni prawie że z lodówki nawet wyskakują reklamy Baltica 2, wielkiego nowego projektu, który ma uratować naszą planetę. To jest morska farma wiatrowa, która ma powstać na Morzu Bałtyckim. 107 turbin o mocy 14 megawatów każda, czyli łącznie to jest 1,5 gigawata. No i teraz pytanie, które zadaję, bo nikt nie zadaje tutaj trudnych pytań, tylko wszyscy się cieszą i udają, że nie widzą. No to ja zadaję trudne pytania. Kto będzie to realizował? Takie jest pytanie główne. Czy prawdą jest, że te 107 turbin dla projektu Baltica 2 dostarczą Niemcy? Czy prawdą jest, że fundamenty w formie monopali dla turbin i morskich stacji transformatorowych dostarczy konsorcjum hiszpańskie? Czy prawdą jest, że zaprojektuje, zbuduje i dostarczy morskie stacje konsorcjum duńsko-wietnamskie? Czy prawdą jest, że ułożeniem i podłączeniem podmorskich kabli zajmie się firma holenderska? Szanowni Państwo, wy się chwalicie i ja się pytam, czym? Bo za pieniądze, których nie ma, bo mamy przecież gigantyczny deficyt, nic nie produkujemy, tylko kupujemy coś z rynku i wy się tym chwalicie.